Siemanko, dzisiaj pokażę, jak zabiorę się za walkę z takim stukającym problemem, obijającą luźno osłoną amortyzatora z tyłu amortyzator. Samochód to Fabia 2. No i żeby to zrobić, to główną misją na dzisiaj jest wymiana osłon odbojów amortyzatora, zwanych bałwankami. Przy okazji wlecą nowe osłony i kilka innych rzeczy. Pozwoliłem sobie pominąć ten etap związany ze zdejmowaniem koła, no bo to nuda, wiadomo jak to zrobić. I na dobry początek będę musiał zdjąć tylne nadkole i do tego trzeba odkręcić 10 wkrętów. Torx 25 rozmieszczone są po obwodzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tam jeszcze dwa są. No powinny być, no tutaj nie ma akurat. Ale tak, 8, 9. No i gdzieś jest 10, nie pamiętam teraz, które pokazywałem, tego chyba nie pokazywałem, o nich to będzie 10. No jak to odkręcone, to nadkole plastikowe po prostu wychodzi, trzeba je wyjąć tutaj zza zderzaka, zza błotnika, stąd wyleci to na piachu. No i tam jest taka szpara, przez którą przechodzi amortyzator i to można gdzieś odłożyć na bok. I zanim zacznę odkręcać amortyzator od góry, od karoserii, to jeszcze podepnę sobie tylną belkę jakimś małym podnośnikiem, tak żeby ona była troszeczkę, troszeczkę napięta i nie wisiała na amortyzatorze ani gdzieś tam na samochodzie, tylko była podparta podnośnikiem. No jak to mam gotowe, to tu są dwie śruby, klucz 16 do odkręcenia. Jedna poszła, ona była nawet tu jakimś woskiem zalana. Ją na bok można wywalić, nie będę tego z powrotem wkręcał. No i drugą tak samo. No też do śmieci. Dlaczego nie będę ich używał? Dlatego, że zgodnie ze specyfikacją dokręca się je na moment, a po dociągnięciu na moment konkretny o kąt. I wszystkie takie śruby w grupie Volkswagena są jednorazowego użytku. Tak, no i to już się ładnie odsuwa. Nie, amortyzator ściskam powoli, delikatnie i tak w miarę pionowo. I tu od góry jest taki kapturek. Wsadzam śrubokręt, może nawet jedną ręką mi się uda. I to po prostu muszę podważyć. No i jak to jest zdjęte, to tu jest takie wycięcie w kształcie kwadratu czy prostokąta, za które trzeba złapać kombinerkami. I nakrętka również na klucz 16 i to trzeba odkręcić, jednocześnie kontrując ten bolec amortyzatora, żeby on się nie obracał.
No i jak już zejdzie ten teflon, tam to tworzywo sztuczne, to już idzie łatwo. Samymi palcami. No, nakrętka też była samohamowna, więc ona też idzie do śmieci. Poduszkę do góry, odbój w dół, jedno z drugiego wypada. No i to idzie gdzieś tam do góry. Widać, że czasy świetności mam już za sobą. To mi się po prostu rozwali, nie? Jak ja to zacznę, o, proszę bardzo. No i teraz, tak jak wspomniałem, śruby są jednorazowe. Komplet kosztuje jakieś między 30 a 40 zł. Dlatego ja sobie wymyśliłem, że w związku z tym, że po tym jak mój samochód był wyprodukowany, była jakaś zmiana techniczna i są nowe te kapselki, to sobie wymienię też te kapselki na nowsze. One po prostu schodzą, włożę tutaj śrubokręt, podważę, tam są takie otworki od dołu, o, i w jakiś z tych otworków trafię, podważę śrubokrętem i to podważę do góry. To można zdjąć, on się nie rozleje. Tak. To do góry. Tu jest pełno syfu. Amortyzator jest od nowości oryginalny. Widać przy okazji, że on nie cieknie, nie rozlewa się, nie ma tu żadnego jakiegoś niepokojącego stanu. Przeglądy też przechodzi normalnie, więc po prostu sobie to wyczyszczę jakąś szczotką drucianą delikatnie i założę nową wersję kapselka. No to muszę uważać, żeby nie pokaleczyć tego srebrnego bolca, dlatego ja to robię bardziej od boku. Chodzi mi tylko o zebranie takiego luźnego nalotu, który no, powoduje, że ten amortyzator ma tu większą średnicę i ciężej będzie nałożyć ten kapselek, to raz, a dwa, on się od dołu rozepcha. Jakby się rozepchał za bardzo, no to możliwość jest taka, że on się połamie. I tu mamy stary kapsel, taki o, a to jest nowy. Widać, że trochę się różni. Może coś to zmieni, nie mam pojęcia. Amortyzator wcisnę, jedno na drugie. No i to tak na razie ręką, to jest ciasno pasowane, to ciężko, ciężko wchodzi, więc biorę gumowy młotek i sobie to gumowym młotkiem dowalę. No, zwykłym metalowym młotkiem bym pokaleczył, a tutaj widać, że ładnie siedzi, od góry nie jest poobijane. Teraz gwóźdź programu, nowy bałwanek, nowy odbojnik i przy okazji też nowa osłona. To są tanie rzeczy, więc przeważnie można to kupić razem w komplecie, więc dlaczego nie? No i żeby jedno z drugim zagrać, to trzeba ten parapecik w tę szczelinkę włożyć, tak pod kątem. O, skoczyło tu. O, musi wchodzić tym otworkiem. No i to mamy, nie? I to już się nie rozleci. No i teraz to z powrotem.
Amortyzator znowu sobie ścisnę. Na. Tak w miarę do końca. Nałożę. No i teraz zanim ja to wpuściłem do końca, to pomogę trochę temu amortyzatorowi się wysunąć. Trafiam w otwór. No i jeszcze, żeby było kompleksowo, tak jak mówiłem, śruby kosztują 30 zł. Jedna taka poduszka też mniej więcej coś koło tego, więc poduszkę też zdecydowałem się wymienić, jak mam już to rozebrane. Czasu to zajmuje mi dokładnie tyle samo, no pieniędzy właściwie też tyle samo kosztuje, bo jeżeli by się okazało, że później bym to musiał rozbierać, to tylko po to, żeby wymienić poduszkę, no to bym musiał jeszcze raz kupować śruby za drugie tyle, co wartość poduszki. Więc polecam zrobić za jednym razem, myślę, że to się bardzo opłaca. Jedno na drugie nakładam, teraz też nową nakrętką, bo ona tutaj, tak jak widać, ma ten taki parapecik, taki pierścień bez gwintu, który jest z jakiegoś tworzywa sztucznego, który po prostu w ten gwint się klei. Nie będzie to się chciało odkręcać. No i na górę najpierw palcami i z powrotem kontrując ten bolec z amortyzatora, ten element roboczy, sobie to wkręcę. I on się oficjalnie dokręca na 25 Nm, natomiast no tak jak widzicie, ja nie bardzo mam taki klucz dynamometryczny, którym mógłbym taką nakrętkę na konkretny moment dokręcić. To jak nam zeszło w dół, no to z powrotem do góry. I teraz, żebym nie zapomniał, to ten kapselek na wcisk od góry. Elegancko. No i to odwracam, rozciągam tak, żeby doszło do otworów na śruby i nowymi śrubami załapię tak palcami, żeby ono się dobrze w osiach ustawiło i się nie powykręcało, żebym nie uszkodził gwintów. I teraz na 30 Nm kluczem dynamometrycznym. I jak mam te 30 Nm, to jeszcze 90 stopni. Ustawiam sobie klucz tak mniej więcej na płasko, poziomo. To jest 45. No i drugie tyle. Niech będzie. I z drugiej strony tak samo. Jeszcze troszeczkę. Niech będzie. To nie jest takie łatwe. Belkę już mogę sobie opuścić. I na koniec niosę nadkole za amortyzator, tam za błotnik, tam za zderzak. No i te 10 wkrętów, co mnie jednego brakuje.
No i to jest tyle. To się fajnie usztywniło. Znaczy wciąż jak to walę ręką, no to oczywiście, że dojdę do tej osłonki. Nie wiem, czy to coś da podczas jazdy. Mam nadzieję, że się wyciszy. W każdym razie to się usztywniło. Dużo lepiej też wygląda, no ale nie o to chodzi, nie. No jak widać, robota do wykonania pod blokiem, poza to jakimś tam kluczem dynamometrycznym czy kobyłką, no nie są wymagane specjalistyczne narzędzia. Też śruby się nie zapiekają, no bo są tam schowane pod nadkolem i pod kapturkiem, więc raczej nie ma problemu z odkręcaniem, nie? No, także to jest tyle. No ja jeszcze muszę założyć koło, opuścić samochód, ale to zakładam, że wiadomo, jak to zrobić. Tak więc pozdrawiam, na razie.